Popatrz, porównaj, przeanalizuj. AutaBezCenzury.pl.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Wam przedstawić samochód, który posiada w naszej ofercie. Jest to Toyota AYGO, rocznik 2020. Samochód w silniku benzynowym 1.0. Autko bardzo ładne, zadbane, niezniszczone. Postaram się Państwu przedstawić jego charakterystykę, to znaczy wyposażenie, stan techniczny w jakiś sposób określić, a także pokazać Państwu, jak ten samochód wygląda wewnątrz, na zewnątrz. Także proszę oglądać przygotowany materiał i zapoznać się z naszą ofertą. Na pewno w jakiś sposób spróbuję Państwu <clears throat> w taki wstępny sposób przedstawić ten samochód. Serdecznie Państwa zapraszamy. Teraz co do ogumienia, tarcze, klocki, to wszystko w jak najlepszym porządku. Tutaj jest delikatna kantka, ale tutaj spokojnie jeszcze dużo do objeżdżenia. Opony mamy zimowe, ale naprawdę praktycznie jak nowe. Także jakże i przednie, także i tylnie. Tutaj proszę zobaczyć, praktycznie nowe opony są. Także pod względem hamulcowym, ogumienia mamy wszystko do użytku w bardzo ładnym stanie. Teraz chciałbym Państwu coś powiedzieć o oszkleniu. Szyby mamy na całym samochodzie atermiczne, a więc takie, które hamują promienie słoneczne. Ta tylnia część jest tak troszeczkę ciemniejsza, jak widzę, a ten przód jest taki jaśniejszy, chyba tak jak pozwala też prawo europejskie. Teraz wejdziemy do samochodu. O, kluczyki są i piszczy. Szyba oryginalna, 2020 rok. Oryginał. Ta tylnia szyba muszę też Państwu pokazać. Tutaj w tym miejscu zerówka 2020 rok. Przechodzimy teraz z tej strony. Tutaj 2,20 i tutaj 2,20. Przednia szyba to z daleka widzę, że jest oryginalna, ponieważ jak Państwo widzą, jeszcze jest wklejka fabryczna z Toyoty. No i szyba 2020 rok. Podsumowując, wszystkie szyby oryginalne, a więc tak jakie zostały założone w fabryce mamy do dzisiaj, a więc stan oszklenia fabryczny oryginalny. Teraz co do wyposażenia. Jak każdy wie, to są samochody takie dosyć, to są samochody miejskie, malutkie. Jak widzimy, już mamy ten przód nowy, poliftingowy. Samochód <clears throat> ma te przednie lampy w oświetleniu LED do jazdy dziennej, szyby atermiczne. Do tego jeszcze mamy te lampy soczewkowe, halogenowe. Wejdę teraz do środka.
O, wyłączymy. I tak, przednie szyby elektryczne, bo tu jest tylko te, podtylnie są otwierane bocznie. Jak Państwo widzą, mamy też trakcję i możliwość wyłączenia. Kierownica wielofunkcyjna, możliwość odbierania i rozłączania połączeń telefonicznych. Co tu jeszcze mamy? A więc tak zwany zestaw głośno mówiący. Samochód teraz zapalę. Przebieg samochodu to w chwili obecnej 130 880 km. Radyjko oryginalne z bluetoothem, klimatyzacja, wszystko sprawne, bo klimatyzacja słychać jak cyka, <clears throat> jak się włącza kompresor. Co jeszcze? A możemy teraz wyłączyć. Samochód w środku bardzo ładny, czysty, nie jest zniszczony. Uważam, że tapicerka wewnętrzna w bardzo ładnym stanie, jakże i fotel kierowcy, także i pasażera. Tylnie siedzenia też w ładnym stanie. I Sofix to też wiadomo, że ważna rzecz dla pań i panów, które chcą tutaj wozić fotelik dziecięcy. Malutki bagażnik, ale uważam wystarczający na zakupy takie miejskie. Tutaj trzeba tylko to po prostu założyć. O, w ten sposób. Ciach. Cyk. I cyk, mamy założone. Auto widzicie, że mamy zarejestrowane, tak jak mówiłem. Przejdę teraz z tej strony, pokażę z tej strony ten środek. Bardzo to ładnie wygląda. I pokażę też samochód z tego ujęcia. Teraz co do jednostki silnikowej, jest to silnik 1.0 benzynka, montowany w dużo egzemplarzach samochodów. Jak widzimy, silnik pracuje bardzo równo. Tutaj takie świecące to są po prostu, mamy to opryskane na kuny, żeby nam nie gryzły tutaj niczego. To troszkę zabezpiecza nam po prostu przed jakąś tam ingerencją tych zwierzątek. One po prostu czują i odchodzą. Jest to taki spray specjalny, który ich odstrasza, można powiedzieć. No, klimatyzacja, wszystko sprawne, akumulator sprawny, silnik pracuje naprawdę bardzo czysto, bardzo równo. Tutaj mam też karteczkę z ostatniego przeglądu, 104 tysiące pod koniec roku 2024. Tutaj mamy też klimatyzacja w 2022. To takie wklejki, widzę też hamulce były robione.
2020 chyba 5. Także naprawdę w fajnym to jest stanie. Przejdę teraz do środka jeszcze i powiem Państwu mniej więcej, jak wygląda jego też historia serwisowa. Tutaj samochód posiadamy wydrukowany raport z historii gov.pl. Tutaj widzicie Państwo żadnych jakichkolwiek adnotacji. Do tego też został ściągnięty do tej Toyoty certyfikat z Car Verticala. Też proszę zobaczyć zapis o uszkodzeniach, żadnych informacji, auto czyste. Proszę zobaczyć, tak to wygląda. No i tutaj mamy adnotacje związane z wyposażeniem tego auta. Także tutaj proszę nawet nie ściągać tego, żeby nie płacić, bo ja mam, mogę to każdemu dostarczyć ten dokument. Tu mamy dokument z ostatniego przeglądu diagnostycznego, wykonany w 2023. On był koniec roku, a więc był ważny do końca 2025. No teraz już jest w Polsce zarejestrowany, także mamy polski przegląd. Tutaj był prawie stan licznika 66 tysięcy. Co tu jeszcze mamy? Tu już nic więcej nie mamy, żadnych. Co jeszcze mógłbym powiedzieć Państwu? Samochód w chwili obecnej jest ubezpieczony, jest po prostu na bieżąco przez nas też serwisowany. Samochód mamy na pełnej fakturze VAT23, co jest bardzo ważną informacją, a więc może sobie ktoś też ten samochód wziąć na firmę. Także naprawdę fajny samochód. Także jak Państwo widzicie, przebieg mamy udokumentowany. Udokumentowane też mamy to, że samochód jest samochodem bezwypadkowym. Certyfikat Car Verticala też jest dostępny, każdemu możemy udostępnić. Także serdecznie polecam. Teraz sobie samochód przemierzymy. Troszeczkę jest jeszcze taka ta pogoda niesłoneczna, także troszeczkę ciemny ten filmik nam wyjdzie, ale chyba co konieczne, to wszystko Państwo zobaczą. Ustawiamy czujnik i przechodzimy do pomiarów. Jedziemy po kolei. 88, 91, 100, 93. No tu nie ma jak pomierzyć, chyba że to 98, 91 po przecinku 1, 99,0, 92,9, 88,9 i może gdzieś tu środek chwycimy 110 i jeszcze gdzieś tutaj, bo to też kwestia przyłożenia, 94. Został nam daszek 68, 90. Właśnie tutaj są takie obłe części, proszę sobie zobaczyć tutaj te przewężenia i ten czujnik ma taką prostą głowicę i po prostu trzeba idealnie po prostu przyłożyć. I mamy 81,6. To jak się przyłoży na tym zagięciu 88,9. Jak Państwo widzą, samochód całkowicie w oryginale, wszystkie elementy są fabryczne, a więc tak jak samochód był wykonany w fabryce, mamy do dziś. Nic nie było poprawiane, naprawiane, malowane, czego też certyfikatem, czego też ten certyfikat z Car Vertical nam o tym mówi. Także na pewno pod tym względem mamy wszystko w jak najlepszym porządku. Taką ważną informacją, tylko którą jeszcze też nie umieściłem, jest to, iż samochód jest z pełną fakturą VAT23. Dla prywatnej osoby to nie ma żadnego znaczenia, ale dla osoby, która prowadzi jakąś działalność gospodarczą, na pewno to jest jakiś też duży atut. Także jak mówię, samochód w ładnym stanie, z pełną fakturą VAT. Zapraszam wszystkich serdecznie. Krótkim podsumowaniem tej oferty, jak Państwo widzieli na przygotowanym materiale, samochód w wersji benzynowej 1.0 Toyota AYGO, rocznik 2020. To jest wersja X-Cool, a więc już ten poliftingowy model. Samochód naprawdę w bardzo ładnym stanie, sprawdzony przez nas, przygotowany, zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony. Także wsiadać i jeździć. Samochód naprawdę mogę Państwu serdecznie polecić. Osobiście nim parę kilometrów zrobiłem i uważam, że jest naprawdę wszystko w porządku. Można w zupełności wsiadać i po prostu cieszyć się jazdą tym egzemplarzem. I serdecznie Państwa zapraszam na naszą stronę autabezcenzury.pl, gdzie znajdziecie pełną ofertę naszych samochodów.
Bardzo prosimy, aby przed przyjazdem do nas zadzwonić, żebyśmy sprawdzili, czy oferta jest dalej aktualna i umówić się na wizytę i oglądanie samochodu. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Auta Bez Cenzury, na którym będziemy pokazywać samochody z naszej oferty. Link do samochodów oferowanych pod każdym filmem. Jeżeli szukasz coś dobrego, subskrybuj nas. Jeżeli Ci się podobało, łapka w górę.
Popatrz, porównaj, przeanalizuj. AutaBezCenzury.pl.